Prawdziwa historia gangstera o pseudonimie Myrtales, który zaginął i umarł w okolicznościach nieznanych, ale... Czekaj, jak to tam? Który zginął i został zamordowany w okolicznościach nieznanych, ale grupa śledcza ustali zabójców i wymierzy sprawiedliwość.
Ratunku, ratunku, pomocy, pomocy!
Co się dzieje?
Ktoś zabił człowieka i tam leżą zwłoki denata koło kuźni.
Co się dzieje? O Boże Święty, to jest Myratles. Kto go zajebał i zabił?
Panie generale, widziałem człowieka w pelerynie, jak wybiegał szybko. Na dodatek krew mu kapała z rękawa.
Jak wyglądał ten człowiek? Podaj znaki szczególne.
Był niskiego wzrostu, miał na sobie pelerynę oraz brzydki był.
Aha. Stary, mamy problem. Ktoś sprzątnął Myratlesa. W biały dzień, koło kuźni Karla. Niezły numer miał tupet ten typek. A wiadomo, kto to jest? Nie za bardzo. Słaby mam portret podejrzanego. Powiedz, co masz ustalone, może ci pomogę. Nie za wysoki, nie za niski. Miał na sobie brzydką pelerynę oraz wyglądał jak klapa od sracza. Chyba wiem, kto to może być. Wal prosto z mostu, co to za chuj jest. Gang Piotra Zielińskiego, który urzęduje tuż za bramą w grocie. Tylko tam jest sporo gnojów. Będziesz musiał nieźle mieczem machać. Dzięki za info. W nocy udam się tam. Lepiej mi będzie pokonać wroga.
Zostaw lajka i subika dla mistrza Robarka. Dziękuję.
Jaka kupa dzisiaj? Dzisiaj jeszcze nie srałem. Podajcie numer, PESEL, kolor. Zapach, konsystencja, jaka kupa dzisiaj? Nie mówcie, że śmierdzi. Co jest, Marcinek, w dupie masz gówno? <laughs> Zesrałem się za moich czasów. Kupa <laughs> była śmierdzenia. Nic już nie będzie takie same, kiedy kupa przestanie śmierdzieć. A twoja kupa śmierdzi. Moja kupa śmierdzi. Wieczny smród, Marcinek, co jest, podaj jakieś porady, jak teledysk Gothicu zrobić, X, D, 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 kupa śmierdzi, widzę.